And all through my coffee break time.
Siemano, witam was po raz kolejny. Tym razem zagramy sobie w demo um, gry polskiego studia, która, które to studio zrobiło już wcześniej tego typu grę. Tak samo się nazywało, nawet dwie. Call of Juarez. Tym razem jest to Gunslinger, Gunslinger, whatever. Coś takiego, nie wiem po angielsku jak to się wymawia. I mamy to wersję polską. Dziwne było, żeby jeszcze polskich napisów no nie, nie ten nie pokazywali, skoro, skoro to jest polska gra. Dobra. Okej. Graj w demo, osiągnięcia. Pełna wersja gry kosztuje zaledwie, zaledwie piętnaście euro, czyli tysiąc dwieście Microsoft Points. Jestem ciekaw, dlaczego jest taka tania, skoro to jest mm, nowa gra. Dobra, zagraj, graj w demo. To jest, zacznę sobie jeszcze gadać o tym. Jestem właśnie ciekaw, e, dlaczego ona tak mało kosztuje. Czyżby była tak króciutka i, i w ogóle e, nie warta zapłacenia pięćdziesięciu euro, więc, więc chyba jest takie założenie twórców, że to jest arkadówka typowa, nie? Tylko żeby sobie zagrać tam przez jeden wieczór, powiedzmy. Nie wiem, ile ona trwa, jak dłu-, jaka długa jest,
Whoa, easy, boy.
ale zobaczymy. Trochę będę musiał ściszyć chyba ten dźwięk z gry do piętna-, minus piętnaście. Teraz powinno być lepiej.
Don't I know you, sir?
Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves.
Silas Greaves? The bounty hunter?
Used to be.
Ah, well, what are you doing here in Abilene?
Just passing through. Got a little business to take care of.
Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer.
Hell, son, it would be my honor to drink it.
I'm Molly. Howdy.
I'm Dwight.
Howdy.
That's Jack and, and Steve. Ben's behind the bar.
Molly.
Oh, I bet you got some great stories.
A couple.
<laughs> Any of them true?
Jack, be nice.
A few.
What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannack, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel.
Don't believe everything you read in them dime novels, boy.
First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid.
You knew Billy the Kid?
Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody.
I heard he collected the tin stars off any crooked lawman who crossed him.
It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall.
Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell.
I tak, tutaj nie chciałem przerywać. Powiem tylko, że taki akcent teksański <laughs> dosyć mocno mi się podoba. Jest fajny, fajny, fajny taki klimacik daje. Texas, Tennessee. <laughs> No i, i ogólnie tak, tak y, trochę to wygląda właśnie westernowo. Jak dla mnie to jest ok. Ja lubię takie klimaty akurat westernowe.
It was about thirty years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies.
O, to już jest gra. No dobra.
But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day.
Kurde, tak trochę komik komiksowo to wygląda, jak Borderlands.
I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
Ale to, to fajnie. To mi też się podoba.
Funny ha-ha?
Jest ciekawie.
No, Steve. The other kind of funny.
Byk. Wziąć byka za rogi, tak się mówi, co nie? <laughs> Mu. Mu. <laughs> Gdzie mam iść w ogóle? Mi tu nic nie pokazuje. Tam? Tam się cofamy. Idę do przodu. Nie minimapy nie ma? A jest tutaj, dobra, na selekcie się naciska i dobra. No teraz mi pokazuje, jak już znalazłem. <laughs> Dobra.
You heard Pat. You need to stay here and keep an eye on the road.
That's not fair. We're missing all the fun.
I knew those two morons would never let me through. I had no choice.
No choice.
What the hell?
No przecież strzeliłem do niego. Quickscope. Gdzie?
Was it Pat Garrett's posse?
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
Tu mam coś podnieść, czy coś?
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
Nie. Dobra.
To jest ciężko wycelować. Miała być asysta.
I decided to help Billy and the boys out a bit.
Twoja koncentracja.
So that's just what I did.
R B. Dobra.
We have one behind us.
Ja mam zeza. Oh yeah. O, o.
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
Dostał. Dostał. Cholera. No nie. Kto do mnie napierdziela tu z boku? Ja. Masakra jest. A to jest normalny poziom trudności, nie? <laughs> Ciągle mi się myli teraz z Battlefieldem. Za dużo grałem Battlefielda i mi się... Mi się myli, bo chcę kucać po prostu na ten. Dobra, idziemy tu do przodu. Tryb koncentracji mi nie potrzebuje na razie. Co to? Sekret. Mam sekret.
Watch out! He's one of them. God damn it, he's right behind us!
Dobra, jeszcze nie teraz.
He's never around when you need him.
No teraz mi... Akurat tak <laughs> w środku akcji mi się ten włącza coś. Pom. Dobra. To akurat nam tutaj nie będzie ten zbytnio przydatne.
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
Koncentrację tu mam, dobra. Pą. Pą. O, właśnie tam. Co mam zrobić?
Still, one of them reached the water tower. Not a bad idea.
Dobra.
It would be a turkey shoot from up there.
E. Mam cię.
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
Let's do this.
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
Wow. Całkiem ciekawe. Powiem wam, że za dużo nie gadam, ale chcę się skupić tutaj na <laughs> zagraniu. Ale powiem wam, że całkiem ciekawie to wygląda. Nie wiem, jak to z waszej perspektywy, ale... Ale jak, jak, jak z mojej perspektywy to wygląda, bardzo ciekawie. Naprawdę fajnie, przyjemnie się gra.
Then, I heard a friendly voice yelling at me from the window.
Zachęcam was do, do pobrania
Back door! We'll cover you!
do pobrania tej, tego dema, bo naprawdę można ciekawie spędzić czas.
Truth be told, things weren't much better behind the house.
Watch your flank!
I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo.
Dobra.
I'm putting you down!
Dalej, wyłaź. <laughs> Nice. Teraz musimy iść tu.
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
Mhm. Patrzcie, gościa w ogóle zawiesiło na tym. Woda nawet dosyć ciekawie zrobiona. Taka... Odbija się ładnie ten refleks. Jest taka komiksowa ta grafika, nie? No, to jak mówiłem, tak przypomina Borderlanda. Ale jest ciekaw, ciekawie na pewno.
And like that, I was inside, none the worse for wear. I passed Dirty Dave.
No to mój. Dirty Dave.
And upstairs I found Billy and Charlie Bowdre.
Czy coś mam zabrać? Zabierz. Yeah, I like that, man. <laughs> Dobra, scenka się załącza. Sprytny lis, Billy the Kid.
Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window."
Oh yeah.
Wait, so you were friends with Billy the Kid?
Yeah, sort of.
Slow motion. To lubię.
Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
Nice, to lubię. To mam zeza. Ło. Między oczy. Nice.
I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming.
Dobrze. Dobrze. Czekaj, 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 czekaj. Już zaraz. Będziemy strzelać dalej. Bo mi się... Uciekają mi. <laughs> No wyłaź. Boże, akurat w tym, w tym miejscu, gdzie ja nie ten. Gdzie nie celuję akurat. Dobra, mam cię. Mam cię, mam cię.
That's when Charlie got hit. "They're catching us in a crossfire," shouted Billy.
O!
"Get to the other side."
Wow. Kurde, co tam się dzieje? Ale dostaję. No nareszcie. Beczka. Zmieniam broń. Mam cię, mam cię. Między oczy. Jaki zes. Plecy.
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor.
Dobra.
What's that mean?
It means that it was time to cut and run. They got a Gatling, Billy shouted. Get the horses and bring 'em round back.
Dobra, uciekamy.
I'll draw their attention.
Wow.
He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it?
Nie wiem, o co tu chodzi, co mam teraz zrobić, ale... Pam, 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 pam. Co to jest? Głębokie kieszenie. A to? Dobra.
But I went anyway. Dumbass that I was back then.
Coś tu się dzieje, nie wiem, co mam zrobić teraz. Wow. Tam. Na dół mam iść. Dobra. Wyłamać drzwi, dobra. Puu. Pam. Pam. Pam.
Many would have fled in my place.
Pam. Pam.
But I had that false sense of invincibility that many young men have, like Jack here.
What are you saying, old man?
Jack, he's just joshing with you now.
Yeah, he better be.
Tam mam iść, dobra. Idę.
Mister Greaves, please continue.
Please, call me Silas, ma'am.
O.
Now, where was I?
No Boże. Pieprzony motherfucker.
You were heading for the barn.
He. Po drabinie? Dobra.
Gonna scalp your ass!
O, jednak jest coś tutaj. Że można tego. Wow.
Right. Making my way past a passel of fallen foes.
Kill that dickweed!
He, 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 he.
Bum. Dobra, idę.
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
No, aha. Poprzednio tak wychodzę na środek chyba, ale co tam. Widzę, że można, że życia nam tak szybko nie ubywa.
Finally, I had the stables within my reach.
Więc okej. Dobra, idziemy do stodoły. To chyba tutaj lepiej wezmę ten pistolet.
And that's when I met Sheriff Pat Garrett.
I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star.
Tak jest. Będziemy z szeryfem walczyć? <laughs> Ty, jak poleruję sobie srebro. Zręczny inaczej. <laughs> Dobre.
You challenged him to a showdown.
You read that in a dime novel?
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
Ciekawe, kto to opisywał, jak tu nikogo nie ma. Nie, nie. Dobra, ale o co chodzi teraz? Skupienie. Czekaj. Utrzymuj swoje, swojego wroga w polu skupienia za pomocą R S. Aby kontynuować. Dobra. Kurde, to ciężkie jest. Wow. O kurde. Ucieka mi to. Kiedy przeciwnik zaczyna sięgać po broń, naciśnij R T, aby przyciągnąć broń, a następnie my za pomocą i naciśnij R T. Dobra. R T. Nie, źle. Kurwa. <laughs> Zjebałem to. To jest popieprzone. No dobra, jeszcze raz. <laughs> Dajcie mi jeszcze jedną szansę. Dobra, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi. Dobra. To, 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 to. To, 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 to. Dobra, zabiję go tym razem. Musi mi się udać. Dobra.
Uuu.
And that you killed him in a fair fight.
Hihihi.
<laughs> Is that what that Penny Dreadful said? No, boy, that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stables
<laughs> Dobra. Przyprowadź konie.
and stepped inside, and bam!
Ups.
Last thing I heard was Garrett's voice.
<laughs>
That's not Billy.
And go on, how did it end?
And, boy, that was just the beginning. My throat's a mite dry, however, and I'm in need of some lubrication.
Czyli tak to właśnie wygląda. Naciąga młodego nas znowu na jakiegoś drina, żeby dalej opowiadać. <laughs> I tak jak pewnie będzie dalej tam historia opowiadana w pełnej wersji, jak widzicie, gry. Ja naciskam później. I mam nadzieję, że jakoś to ocenicie, tą grę, jakoś to demo ocenicie i mam nadzieję, że pozytywnie, bo według mnie jest szansa, że, że to jakikolwiek tam sukces odniesie. Nie będzie to jakiś wielki hit na pewno. Sami widzicie, że to, że to jest arkadówka i to jest e, zabawa na, na niezbyt jakieś tam długie, długie wieczory. Po prostu typowa strzelanina zręcznościowa. Ale Polacy to robili, więc mam nadzieję, że ktoś to kupi i doceni wysiłek twórców. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następne filmiki. Jak zwykle trzymajcie się i na razie.